Które da się opisać w no, lud-, normalnym ludzkim świecie. Także wolumen, e, obroty tutaj znacznie spadają, nawet możemy wyrysować linię trendową tych obrotów. Widzisz? Pyk. Mamy tutaj znak tego, że e, duża kasa, duzi gracze e, nie biorą udziału tutaj. Nagle zaczynają brać udział tak w shortach, bez problemu. Nawet jak tutaj spadło, tutaj był, tutaj można było sprzedawać.
No bo na przykład w Ameryce jest.
To jest e, potencjalnie super trade, jakkolwiek, ale e, nagle wolumen, wiesz, jakby podkręca się tak bardzo, że bo jakby był spike wolumenu większy, później tak jakby, jak tak wolumen się trochę powiększa, no można, można to nazwać, o ile jest powyżej średniej, hamowaniem wolumenu, zazwyczaj kilka, mm, nie wiem, dwie, trzy, kilka świeczek, e, trzeba by to zobaczyć dokładnie, ale zaraz za tym na przykład masz dalej świeczka w dół, ale już przy małym zainteresowaniu, czyli to znaczy, że ok, tutaj był duży wolu-, to tak ta świeczka tutaj w ogóle, duży wolumen już jakby, to znaczy, że cena podbiła w dół i zaraz szybko wróciła przy dużej prędkości na wyprzedanym e, pozycji, przy dużym wolumenie. E, czym jest duży? No zazwyczaj powyżej średniej, e, powyżej dwóch ostatnich, tak mi się wydaje, czyli dwie ostatnie widzisz, jakby tutaj masz spike, ale musi być powyżej średniej. I zaraz potem, czyli to znaczy, że był mały obrót, nie było zainteresowania już czym, tak naprawdę sprzedażą i taka świeczka, czyli to jest chyba brak podaży, czyli już nikt, nikt nie jest już zainteresowany skupowaniem, nie, nie jest, zobacz, nikt nie kupuje, nikt sprzedaje, a jak ktokolwiek sprzedaje, to są małe, to jest mały kapitał, to mamy zaraz potem pyk, tutaj można by dawać, wiesz, widzieć odbicie, o ile wiesz, trzeba by zaakceptować ryzyko, może być tak, że na przykład, e, zobacz, tutaj masz ryzyka, załóżmy z jeden sześć pięć cztery, no masz konkretnie trzydzieści pięć pipsów, jakbyś miał do końca czekać, także ja bym tutaj zastosował stop lossa strefowego, że dałbym tutaj małą, małego stop, załóżmy po, połowę pozycji zamknąłbym tak, a połowę zamknąłbym tak. Czyli na przykład, że jakby cena zeszła poniżej sześćdziesiąt pięć procent, załóżmy tutaj nisko dosyć, to już bym na przykład te, no nie, to nie jest ten setup, bo jak ona podchwyci połowę, to wtedy wchodzą w nią algorytmy i te połowiczne, jak na przykład zobacz, to jest jakbyś grał z komputerem, jak wiesz, że one wchodzą, to patrz, boom, od pięćdziesiątki idealne wuch, odbicie i później są, są algorytmy teraz, które polują na nią, oni zbijają ponad pięćdziesiątkę, tam są ich stopy i czyli pozycje już znaczenie oczekujące w razie czego i e, o, do góry, także tutaj przy spike, spike'u wolumenowym, na przykład taki setup, że jak jest duży sp-, skok wolumenu, jest takie odwrócenie jak to, to nawet przy takim e, odbiciu ja aż, zobacz, czterdzieści siedem to jest siedemdziesiąt, to jest bardzo dużo, to jest e, siedemdziesiąt pips chyba takie coś, także punktów, także jest to ogromne i byłem w tym tradzie, a, a, w, a, a tak naprawdę w przeciwnym jemu tradzie, czyli tym trade, o którym mówiłem wcześniej, pamiętasz? To był ten, czyli ja miałem tutaj
Mhm.
No, to, to, zrobiłem dokładnie to, czyli tutaj miałem shorty, cena podbiła trochę, zdjąłem trochę, zdjąłem część pozycji, ona wytestowała szczyt, jakowy zaczęła zawracać, dodałem do tej pozycji, spadła bardziej, odbiła się tutaj, jeszcze dodałem i tam spadła do zatrzymania się do praktycznie idealnego celu, e, no szczególnie przy, biorąc pod uwagę tą świeczkę A cztery.
Na stop lossy tak dużo ryzykujesz? Wysoko tam ustawiasz, czy jak te, te, te stop lossy?
Tutaj e, dwadzieścia pips, dwadzieścia punktów, stop, nie?
Aha.
I, e, sześćdziesiąt osiemdziesiąt pips w maksymalnym wychyleniu widziałem chyba sto dziesięć albo sto pięć pips plus do przodu. E, nie na całej pozycji, na części pozycji i no mimo to tysiąc osiemset dolarów, e, na pewno, e, dobrze zasila nasze konto.
I o to mi chodzi. No to trzeba podzielić. No dziennie tylko jakby tak, ty, tylko takie coś było, ty zobacz. <laughs> Dziennie. To trzeci dzień tak to było dobrze, na dzień dzisiejszy.
No i teraz wielka zagadka, tak, że jakby wiesz, na, na podstawie, wiesz, jakby tej, tej świeczki A cztery, tego co się dzieje, wiesz, miesięcznej strefy z dziennego, pamiętasz jakby, e, to jest ogromna strefa, która naprawdę pięknie chodzi, właśnie Adrian pozdro strefy, e, także jeśli ten diament wydrukuje nam się w ten sposób, to jest szansa przynajmniej na retest tutaj połowy, także tutaj dystans to pięćset punktów, czterysta pięćset, nawet, nawet jeśli rynek okazałby się bardzo słaby, to dwieście, trzysta jeszcze na, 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 na reteście do góry, także tworzy nam się tutaj jakby kanał pomiędzy strefą miesięczną, tutaj jest już dzienną, tu też jest miesięczna tak naprawdę i no przechodzimy na drugą stronę linii trendowej, także je-, jeśli tutaj by się ten wykres, e, załóżmy, zwiększyłby się bardzo wolumen i zaczęlibyśmy na przykład mieć po prostu, e, większy kapitał zainteresowany kupnem, no to będziemy to widzieć i, e, podążamy cały czas szkołą B T F D, tak?
Kiedy, kiedy ty tam się z nim, kiedy to wziąłeś od niego, tam wykupiłeś ten?
A jeśli chodzi o analizę wenu-, wo-, wolumenową, pozdrowienia dla pana Henryka.
No.
E,
Już tak opanowałeś jeszcze, czy tak jeszcze tak się do tego przyzwyczajasz?
ćwiczymy, właśnie to jest to, że właśnie jakby dziękujemy F X Lamerowi. E, stosujemy jego techniki aktywnie i no zobaczymy, jakby widzisz, bez obietnic skupiamy się na procesie, tak jak jesteśmy w stanie, e, najlepiej to ogarnąć, także
A co tam dzisiaj w tym? Na Dow Jonesach i na tych innych, jak to dzisiaj idzie tam?
o, dziękuję.